Jesteśmy nad Biebrzą, jest pełnia wiosny i pełnia rozlewisk takich biebrzańskich. Wszędzie widać lustra wody. <clears throat> I właśnie z tych luster wody gdzieniegdzie wystają wysepki, które są jednym z najbardziej atrakcyjnych miejsc lęgowych dla niektórych gatunków ptaków. Takie wysepki przede wszystkim zamieszkują i składają na nich jajka ptaki czajka, rycyk, krwawodziób. Zdarzają się też lęgi kaczek, jak cyranka, płaskonos, rożeniec się zdarza. W niektórych miejscach zupełnie nowe gatunki dla Biebrzy się pojawiły, jak na przykład szczudłaki. Wysepki są bardzo atrakcyjne dla ptaków z dwóch powodów. No, muszą składać jajka i budować gniazda na terenach suchych, ale na tyle bezpiecznych, na ile zapewnia im to rozlewająca się wkoło woda. No, nie są w stanie za bardzo obronić jakby swoich jajek przed drapieżnikami z powietrza, jak na przykład wrona siwa. Tutaj pomaga taka swoja, swoista kolonijność jakby tych, tych wysepek, gdzie tych gatunków co prawda są tylko trzy, potrafią być jak właśnie czajka, rycyk, krwawodziób, ale są one w dosyć dużej ilości na wysepce, powiedzmy kilkunastu arów. Średnio tak bywa kilka gniazd czajek, kilka krwawodziobów, dwa, trzy rycyki. I ta ilość ptaków już gwarantuje bezpieczeństwo. No, bywa z zagrożeniem takim największym z lądu właściwie borsuk, który, czy lis, który nie zwraca w zasadzie uwagi na latające, odganiające ptaki. Natomiast poza tym te wysepki są najbardziej bezpieczne i atrakcyjne dla takich gatunków. Czajka zwykle pierwsza zakłada gniazdo, bo najwcześniej z tych wszystkich ptaków przylatuje. Miejsce zakładania gniazda generuje długość szyi u tych ptaków. Czajka ma krótką szyję, musi wszystko widzieć w koło, w takim, w takim układzie buduje sobie gniazda i składa jajka, gdzie jest niska trawa, bo no, chce widzieć w koło, czy jest bezpiecznie. Jak już jest czajka, na pewno gdzieś w niedalekiej odległości od niej uwinie swoje gniazdo krwawodziób. Krwawodziób już buduje w trochę wyższej trawie, jeszcze tak specyficznie zawija tą trawę nad sobą. Także jest taki mały spleciony koszyczek o lekko zakręconych źdźbłach trawy nad nim. Tak się ukrywa. Na końcu jako ostatni buduje swoje gniazda rycyk, często już w wyższej trawie, jednak rycyk jest większym ptakiem o dłuższej szyi i on sobie doskonale daje radę w wyższej trawie i tam się czuje bezpiecznie. I to jest taki typowy zupełnie zestaw wysepkowy, lęgowy na rozlewiskach Biebrzy. Pamiętajmy o tym, żeby obserwacje ptaków na takich wysepkach prowadzić z bezpiecznej odległości. Idealnym przykładem jest tutaj na przykład Brzostowo, gdzie z reguły obserwatorzy są po jednej stronie rzeki, a całe bogactwo lęgów i ptaków jest na wysepkach po drugiej stronie rzeki. Człowiek tam praktycznie nie zagląda, czasami się zdarza niestety, że kajakarze wpływają właśnie, żeby sobie obejrzeć ptaki pomiędzy takie wysepki i płoszą te ptaki.
Natomiast generalnie właśnie jak taki przykład Brzostowa jest najbardziej optymalnym dla, dla tych ptaków lęgowych, że właśnie obserwatorzy są oddzieleni dużą, naprawdę głęboką wodą i te ptaki są bezpieczne od człowieka.